Witaj. Jeśli masz talenty, które pragniesz wykorzystać na Bożą chwałę, jeśli czujesz, że Twoja wiedza i doświadczenie mogą przynieść innym pomoc i inspirację, zapraszamy Cię do współpracy z nami, Radiem Christian Culture T V. W tej audycji podzielę się z Tobą, w jaki sposób możesz dołączyć do naszej misji i pomagać innym na różnych polach. Poszukujemy osób z różnymi darami i pasjami. Jeśli znasz Słowo Boże i chcesz dzielić się nim w audycjach, podcastach czy artykułach, możesz pomóc nam w dotarciu do ludzi szukających duchowego wsparcia. Jeśli działasz społecznie i chcesz zorganizować inicjatywy charytatywne lub prowadzić projekty w duchu chrześcijańskim, będziemy wdzięczni za Twoje wsparcie. Jeśli masz doświadczenie w psychologii, w pomocy osobom uzależnionym, samotnym lub chorym, Twoje wsparcie będzie dla wielu bezcenne. Jeśli znasz się na wychowaniu dzieci i chcesz podzielić się swoimi doświadczeniami, jak wychowywać dzieci w wierze, miłości i wartościach chrześcijańskich, Twoje porady mogą pomóc wielu rodzicom. Jeśli pasjonujesz się zdrowym stylem życia, odżywianiem i chcesz inspirować innych do dbania o zdrowie ciała i ducha, czekamy na Twoje pomysły. Jeśli znasz zasady biblijnego zarządzania finansami i chcesz nauczać mądrego gospodarowania, Twoje wskazówki będą bardzo cenne. Znasz języki obce? Może chcesz pomóc w tłumaczeniach i tworzeniu treści w różnych językach, by nasze misje mogły dotrzeć do ludzi na całym świecie. Jeśli jesteś lektorem lub potrafisz pracować z głosem, możesz pomóc wzbogacić nasze audycje, docierając do serc słuchaczy w wyjątkowy sposób. A może masz talent muzyczny, pisarski lub medialny? Z nami możesz tworzyć programy, piosenki, wideo i inne materiały, które będą szerzyć Ewangelię i inspirować do życia w wierze. A co z relacjami małżeńskimi? Jeśli masz wiedzę i doświadczenie w budowaniu zdrowych relacji małżeńskich, Twoje wsparcie może być ogromnym błogosławieństwem dla wielu par. Zachęcamy do poruszania takich tematów jak wzmacnianie więzi małżeńskich na fundamencie miłości i wzajemnego szacunku, zdrowe podejście do seksualności w małżeństwie zgodne z Bożymi zasadami, pomoc dla osób zmagających się z dewiacjami, uzależnieniem od pornografii czy onanizmu, które niszczą relacje i duchową harmonię, budowanie zdrowego obrazu siebie i swojej seksualności jako daru od Boga, przeznaczonego do budowania bliskości w małżeństwie. Twoja wiedza i doświadczenie mogą być wsparciem w walce z tymi współczesnymi wyzwaniami, pomagając innym odnaleźć prawdziwą wolność w Chrystusie. Chętnie działasz w internecie?
Będzie to dla nas ogromna pomoc, jeśli pomagasz w promocji naszej misji w mediach społecznościowych, takich jak YouTube, Facebook, Instagram czy TikTok. Możesz tworzyć treści, zarządzać naszymi profilami, odpowiadać na komentarze, angażować społeczność i budować relacje z naszymi słuchaczami. Jeśli chcesz, możesz także dołączyć do grupy modlitewnej na WhatsAppie, gdzie będziesz odpowiadać na modlitwy i wspierać naszych słuchaczy. Jakie formy współpracy oferujemy? Nasze radio działa na zasadzie wolontariatu. Każda forma wsparcia, czy to regularna, czy jednorazowa, jest dla nas bardzo cenna. Możesz prowadzić audycje, podcasty, gościnnie uczestniczyć w programach, pomagać w organizacji wydarzeń społecznych i misyjnych, tworzyć artykuły, materiały edukacyjne i inne treści, angażować się w promocję misji w mediach społecznościowych, być częścią grupy modlitewnej, wspierając duchowo naszych słuchaczy. Dlaczego warto? Współpraca z nami to okazja do rozwijania swoich talentów, poznawania nowych ludzi i pogłębiania relacji z Bogiem. To także możliwość dzielenia się żywą wodą z tymi, którzy jej najbardziej potrzebują. Jeśli czujesz, że to zaproszenie jest dla ciebie, skontaktuj się z nami. Razem możemy stworzyć coś wyjątkowego na chwałę Boga i dla pożytku wielu ludzi. Z modlitwą i wdzięcznością Zespół Radio Christian Culture T V dziękujemy za wysłuchanie.